Witam w kolejnym filmie. Jak widać, płytki na tej ścianie już są. By ktoś pytał, dlaczego mam takie podpórki tutaj pod tymi płytkami, tylko dlatego, żeby nie przerwać hydroizolacji, która jest pod spodem. Dlatego nie stosuję listwy startowej, tylko po prostu takie podpórki jak najbardziej zdają egzamin. Co się zmieniło? Zmieniło się to, że w tych wnękach, tutaj w tych półeczkach, no, będą te mniejsze płytki. Bo inwestorowi się tak spodobały te płytki, że stwierdził, że chce mieć tutaj inne płytki niż te 60 na 60, więc będą to takie drewnopodobne płytki. Co jeszcze? Tu powstanie blat pod umywalki. Miałem szafki, będzie blat. Dzisiaj będę go robił. Użyję do tego takich profili CA50. Nie wiem jeszcze, czy będzie to, czy ten blat będzie z tych płytek drewnopodobnych, czy 60 na 60, ale docelowo zrobię blat szeroki na 60. Tak to na razie wygląda. A odnośnie tych płytek jest 7 różnych wzorów tych płytek. Żeby to poskładać, no trzeba się trochę naukładać jak puzzle. Ale myślę, że nie wygląda to źle. Inwestorowi się bardzo podoba, więc to cieszy. Ok, biorę się do roboty z tym blatem. Jakieś przebitki będą. Dzięki.
Blat jest zrobiony, trzymie solidnie. Jeśli klient będzie chciał, to można jeszcze zrobić tutaj taką podpórkę też z płyty na grubość blatu i będzie jeszcze bardziej sztywny, ale jest i tak mega, mega sztywny. Teraz trzeba go zagruntować, przejechać go hydroizolacją, no i będziemy płytkować za koleją. Nie ma się co bawić. Ok, blat gotowy. Dzięki.